Cześć, witam wszystkich serdecznie. Na dzisiejszym filmie po raz kolejny mam możliwość przetestowania kosiarki akumulatorowej. Tym razem od szwedzkiego producenta. Jest to sprzęt firmy Cramer. Wyposażona tym razem jest ta maszyna w napęd z regulacją prędkości, ma dużą szerokość pięćdziesiąt jeden centymetrów, a ponieważ jest napędzana taką gigantyczną baterią w systemie osiemdziesięciodwuwoltowym o pojemności aż sześciu amperogodzin, a te baterie można tu zastosować aż dwie, jest nie tylko również mocna, ale może się pochwalić całkiem przyzwoitym jak na kosiarkę akumulatorową zasięgiem. Sprzęt ten dostałem do testów dzięki uprzejmości firmy kosiarka kropka p l, która zajmuje się sprzedażą sprzętu ogrodniczego i nie tylko, oraz między innymi z dystrybutorem firmy Cramer, co bardzo mnie cieszy, bo ogólnie mam troszeczkę problem z tym, żeby zdobyć fajne kosiarki akumulatorowe do testów, a coraz częściej o nie pytacie, a dodatkowo ta marki Cramer, ten system wydawał mi się całkiem spoko, między to innymi dlatego, że cała ta marka jest na rynku od dawna, ale dopiero niedawno przeszli całkowicie na system akumulatorowy, dodatkowo mocno inwestując w całą gamę. Między innymi to mają taką mocną pilarkę akumulatorową, której również test będzie na moim kanale. I poza takimi standardowymi rzeczami, które można oczywiście napędzić jednym akumulatorem, więc kosy, jakieś takie akumulatorowe, mniejsze podkaszarki, mają między innymi to dużą dmuchawę plecakową, dużą taką przecinarkę, między innymi do betonu lub stali, która pracuje z tarczą o średnicy trzydziestu centymetrów, więc Cramer naprawdę ma tą ofertę bardzo, bardzo dużą tych sprzętów. W międzyczasie na filmie jeszcze wspomnę troszeczkę o tych innych produktach, a teraz przejdźmy już do samego testu tej maszyny. Osoby, które kojarzą kosiarki akumulatorowe ze sklepów budowlanych, gdzie zazwyczaj na wystawach są takie mniejsze modele, mogą się zdziwić, że te większe produkty, między innymi tu marki Cramer, nie są już wcale tak niewielkich rozmiarów. Tutaj postawiłem przy kosiarce Stihl serii cztery tą maszynę akumulatorową. No i tak jak widać, jest ten Cramer całkiem potężny, a co ciekawe, oni w ofercie mają <laughs> jeszcze większe kosiarki o szerokości nawet sześćdziesięciu jeden centymetrów, również akumulatorowe, więc te sprzęty również potrafią być po prostu bardzo dużymi maszynami.
Model, który tutaj posiadam, to osiemdziesiąt dwa L M pięćdziesiąt jeden S. Kosiarka ta mm, pre-, posiada prędkość obrotową na poziomie dwa tysiące osiemset obrotów na minutę. Siedziba firmy jest w miejscowości Malmo w Szwecji, choć jak to często bywa, nawet w przypadku urządzeń markowych, produkcja jest w Chinach. Parametry, których tutaj jeszcze nie ma, to waga własna, z tego co pamiętam, bez baterii to trzydzieści cztery i dwie dziesiąte kilograma. Sam silnik ma osiemdziesięciodwuwoltową instalację.
Przechodząc już do danych technicznych i budowy tej kosiarki, więc tak, korpus tej obudowy tej kosiarki wykonany jest ze stali.
Tutaj mieści się silnik urządzenia. Tutaj jest taka unoszona pokrywa i pod nią mieszczą się dwa sloty na baterię. Taką lekką wadą tej pokrywy jest to, że kurczę samoczynnie nam opada. Bardzo ciężko ją tutaj zblokować w tej górnej pozycji. No i gdy tylko wtedy ruszymy jakąś kosiarkę, to mimo wszystko ta pokrywa nam opada, więc jedną ręką ją trzeba troszkę przetrzy-, przytrzymywać. Tutaj umieszczamy baterię, możemy pracować na jednej lub dwóch. Ja w swoim przypadku umieszczam tutaj baterię o pojemności sześciu amperogodzin. W ten sposób tutaj te baterie się zabezpiecza. Jeśli chcemy je wyjąć, trzeba taką baterię najpierw lekko docisnąć, następnie zwolnić tutaj blokadę i bateria nam wychodzi. Dodatkowo mamy tutaj takie zabezpieczenie, jest tu taki kluczyk, który możemy wyciągnąć i w ten sposób już nie uda nam się uruchomić kosiarki, można go zabrać ze sobą, on tu jest po prostu tak przytwierdzony, ponieważ on na początku produkcji jest on właśnie tak przytwierdzony, wtedy jakieś dzieciaki nie zdołają nam uruchomić tej kosiarki, więc to jest takie dodatkowe zabezpieczenie. Stan tych baterii możemy sprawdzić, naciskając po prostu ten przycisk. Tak jak widać, mam tutaj trzy teraz kreski z czterech, tak potocznie mówiąc. Nie ma żadnego dodatkowego wskaźnika niestety podczas pracy, ale Cramer oferuje baterię o tej samej pojemności, tylko z systemem Bluetooth i wtedy możemy sobie ściągnąć specjalną aplikację, na której możemy na bieżąco po prostu monitorować stan baterii, więc jeśli komuś na tym zależy, można tam dopłacić do tej baterii z systemem Bluetooth. Nie są one wiele droższe po prostu z racji posiadania tego systemu. Bateria, która tutaj posiadam, o pojemności sześciu amperogodzin, kosztuje około tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem złotych. Są też baterie mniejsze o pojemności trzech amperogodzin, kosztują wtedy osiemset czterdzieści osiem złotych. Tak na moment nagrywania filmu. Bateria tej wielkości, którą tutaj posiadam w tej kosiarce, starczyła mi w zależności od obciążenia od pięciuset metrów kwadratowych do siedmiuset. Wszystko zależy, z jak wysoką trawą mamy do czynienia, ale o samych zasięgach powiem jeszcze troszkę za chwilę. Silnik, który mieści się tutaj, napędza tylko ostrze, listwę tnącą, natomiast napęd jest tutaj na tylną oś, ale za napęd odpowiada osobny silnik, który również pokażę za chwilę, choć czerpie on energię oczywiście z tego samego zestawu baterii. Ze koła tylnej osi są nieco większej średnicy, to właśnie one są napędzane, ale tak samo jak koła przednie, które są mniejszej średnicy, są również to koła łożyskowane, oparte na łożyskach, całkiem również solidnie wykonane. Sam panel do sterowania kosiarką mieści się w górnej części. Za włączenie silnika, który od-, odpowiada nam za napędzanie ostrza, odpowiada takie podwójne zabezpieczenie. Podobnie jak w kosiarce elektrycznej należy najpierw wdusić ten przycisk, a następnie dosunąć do rączek tę dźwignię i silnik startuje. Po wyłą-, po puszczeniu tej dźwigni natychmiast się zatrzymuje, znacznie szybciej jak we wcześniej testowanym oleomaku, co tam wskazałem troszeczkę jako wadę. Tutaj nie ma możliwości jakoś tam podłożenia paluchów pod tą obudowę. Za włączenie napędu odpowiada nam ta druga dźwignia, tu włączę na mniejszy bieg i co ciekawe, ona nie ma dodatkowego zabezpieczenia.
I bez uruchomionego silnika elektrycznego, więc bez napędu noża, jesteśmy w stanie korzystać z napędu kosiarki, co troszeczkę nam tak symuluje, jakobyśmy mieli po prostu dodatkowe sprzęgło noża. Jest to bardzo fajny system, ale z tego co zauważyłem, działa on tylko przez ograniczony czas, więc jak kosiarka dłużej jest po prostu nieużywana, to sam napęd również nie zadziała. Całą regulację prędkości napędu, nie regulację prędkości ostrza, tylko właśnie z jaką prędkością ma się poruszać kosiarką, regulujemy w tym miejscu i działa to w naprawdę szerokim zakresie. Jest to wszystko w pełni elektryczne czy też elektroniczne, więc nie ma tutaj żadnych mechanicznych podzespołów, tylko tu jest właśnie jakiś tam potencjometr i działa to naprawdę w imponującym zakresie. Sprawdźcie teraz sami, jakie są różnice na poszczególnych biegach. Kosiarka ta może pracować w czterech trybach, czterech funkcjach koszenia, więc możemy zbierać trawę do tego całkiem sporego sześćdziesięciolitrowego kosza. Po jego zdemontowaniu możemy wyrzucać trawę do tyłu, choć fakt, że klapa nie pozostawia nam tutaj niestety zbyt dużej ilości miejsca, więc przy wyrzucie tylnym może się troszeczkę ta kosiarka zapychać. Na szczęście mamy również możliwość wyrzutu bocznego. Dostajemy do tej kosiarki specjalny deflektor, z którym to możemy wyrzucać ją na bok, więc nie pod nogi, oraz, co wiadome, również wkładkę do funkcji mulczowania, więc mimo że jest to kosiarka akumulatorowa, wciąż mamy tutaj możliwość rozdrabniania trawy, no bo w sumie nic nie szko-, nie stoi na przeszkodzie. Cenę baterii już znacie, a oczywistym jest, że do kosiarek akumulatorowych trzeba jeszcze dodatkowo zakupić ładowarkę. Ładowarka, która tutaj posiadam, daje możliwość ładowania dwóch baterii jednocześnie. Są też takie tańsze ładowarki na tylko jedną baterię. Tu mam tę większą, jej koszt to czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Producent gwarantował, że za pomocą tej ładowarki moją baterię da się naładować w dziewięćdziesiąt minut i faktycznie swoją wyjechałem bardzo mocno do samego końca, po prostu sprzęt na koniec już dużo słabiej pracował, czekałem po prostu aż stanie. No to niestety wtedy zała-, załadowanie tej baterii do końca zajęło mi około stu dwudziestu minut za pomocą tej ładowarki, więc niestety troszeczkę dłużej, ale przy tak sporym areale to i tak już ten drobny czas tam nie robi różnicy. W ogóle tu po raz kolejny zachęcam, by zerknąć na stronę producenta lub na stronę kosiarka kropka p l, bo tych ładowarek baterii jest mnóstwo. Firma Cramer oferuje nawet taki potężny plecakowy powerbank, który możemy po prostu zabrać ze sobą na robotę i podczas takiej pracy doładowywać po prostu tym wielkim akumulatorem te mniejsze akumulatory, więc również takie rozwiązanie jest przewidziane. Nie jest to też również tani system, ale z pewnością wyklucza nam to, że po prostu na pracy, na, podczas pracy utkniemy po prostu bez energii w naszych akumulatorach. Plus jest ten, że tak jak mówiłem, ładowarka i bateria może służyć do wielu urządzeń, gdyż ta sieć urządzeń Cramer jest bardzo rozbudowana.
Natomiast wiadomo, że do samego zestawu baterii i ładowarki trzeba też zakupić kosiarkę, choć chyba raczej robi się to odwrotnie. Cena tej takiej, tego drugiego największego modelu Cramera, więc ta pięćdziesiąt jeden z napędem, bo jest jeszcze wersja czterdzieści sześć z napędem, czterdzieści sześć bez napędu lub sześćdziesiąt jeden z napędem, to ta większa, cena tego urządzenia to dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych. No i faktycznie też nie jest to mało, chociaż faktycznie ta kosiarka na papierze ma naprawdę imponujące parametry, jest tego wyposażenia sporo, no i niestety technologia akumulatorów jeszcze nie jest taka tania, te kosiarki akumulatorowe wciąż są tańsze, droższe niestety od maszyn spalinowych, ale jest jeszcze kilka takich konkretów, którymi ta kosiarka, ta marka po prostu broni swoją cenę. Przy takim chłopskim podejściu po prostu przyglądając się tej maszynie widać, że jest ona po prostu całkiem solidnie wykonana. Chociażby te uchwyty rączek są wykonane z takich aluminiowych elementów. To wszystko jest naprawdę solidne, masywne. Również chociażby te dźwignie, którymi składa się tę kosiarkę, również wykonane są z aluminium. Same na przykład przewody, które odpowiadają nam za sterowanie tych, tym, tymi silnikami, za ich uruchamianie, są również z takiego dobrego materiału. Są to również bardzo grube przewody, także również ciężko je tutaj jakoś tam przy składaniu uszkodzić. No a dodatkowo również producent tutaj zadbał o takie zabezpieczenie, aby przy składaniu ten kabel się tutaj gdzieś nie załamywał. Bardzo często widać po pojemniku na trawę oszczędności producentów, a tutaj również pręt, drut osiem milimetrów, gdzie często jest to szóstka. Materiał jest na tyle gruby, że nie widać tego, co jest po drugiej stronie, gdzie wielu producentów to ma po prostu taką delikatną siateczkę, że wszystko na przelot widać. Dodatkowo mamy przesłonę taką antypyłową, przeciwpyłową w tylnej i w górnej części, więc również taki kosz jest wykonany bardzo solidnie. Pojawia się jakiś tam stalowy zderzak, który ma nam chronić silnik. Te koła mają tutaj całkiem dużo materiału wokół łożysk, więc nie są one jakieś w jakiś sposób miękkie. Na przykład ten cały, potocznie mówiąc, grzebień od regulacji wysokości również jest aluminiowy, z takimi szerokimi strefami, gdzie blokuje się nasza, nasz regulator wysokości. Jest to część wymienna, wygląda to bardzo solidnie, a w ogóle wszystkimi kołami w siedmiu pozycjach regulujemy właśnie również za pomocą tej dźwigni z takim podwójnym zabezpieczeniem, więc naciskamy ten guzik i możemy tutaj zmieniać wysokość naszej maszyny w siedmiu pozycjach. To wszystko jest również wspierane taką tutaj stalową sprężyną. Na szczęście, gdy troszeczkę mocniej się zagłębimy w kosiarkę, więc gdy na przykład zdejmiemy koło napędowe, również nie doświadczymy tutaj jakichś delikatnych elementów, tylko na przykład ta główna, te główne koło zębate w kole również jest stalowe, tak jak i również to mniejsze tutaj znajdujące się w tym miejscu, więc widać, że nawet na takich elementach producent nie oszczędzał i widzę, że przy okazji jest ono całkiem solidnie chronione, gdyż ta maszyna już troszeczkę popracowała, a mimo wszystko poza delikatnym tutaj nalotem nie ma tutaj żadnego niepokojącego brudu. Same rączki kosiarki można regulować w aż trzech pozycjach. Teraz są w takiej pozycji najwyższej. Wszystko reguluje się za pomocą tych dźwigni, co teraz pokażę. Teraz jest niżej, teraz jeszcze niżej. Jeśli chcemy złożyć je całkiem, Robimy to po prostu w ten sposób. Przy tej konstrukcji rączek pomoże nam tutaj również uchwyt taki ten dodatkowy przy silniku, który ma nam za zadanie również go zabezpieczyć. Możemy sobie w ten sposób tutaj przechowywać kosiarkę lub na przykład czyścić ją w tej pozycji po koszeniu. I tutaj omawiając kosiarkę od spodu, przede wszystkim pragnę przeprosić za ten brud. Ja zazwyczaj takie kosiarki po licznych testach czyszczę chemicznie, żeby to się fajnie prezentowało na filmie. Tutaj nie mogłem sobie na to pozwolić, ponieważ jest to silnik akumulatorowy i troszeczkę bałem się tę kosiarkę uszkodzić, więc wyczyściłem ją po prostu tak mechanicznie, na ile zdołałem, ręcznymi metodami. Więc tak, tutaj zamocowana jest oś.
Jest tutaj ten element z tworzywa, tak w przedniej części.
Tutaj się on znajduje. Tylna oś napędowa jest zamocowana nieco solidniej. Tutaj w tylnej części nie ma już żadnych elementów z tworzywa, nie ma tutaj żadnego przejścia paska napędowego, ponieważ od napędzenia naszych tylnych kół służy osobno tutaj zamontowany silnik na tylnej osi. Tu jest taka niewielka przekładnia napędowa, a tu w tej obudowie z tworzywa mieści się silnik, który właśnie napędza naszą kosiarkę. I tutaj będąc od spodu pragnąłbym już wskazać jakieś pierwsze wady tej kosiarki, które tutaj mi się nie spodobały. Przede wszystkim ja ją tylko przeprowadziłem po mokrej trawie, dlatego ona jest taka mokra, nie była ona tutaj myta, po prostu jest poranek i jest dużo rosy na tej trawie. Jak widać, ten element z tworzywa troszeczkę przy prowadzeniu przez jakieś przeszkody lubi się tutaj zarysować. Nie jest to może jakaś taka spora wada, ale jednak coś takiego się tu pojawia. Niestety, tak jak widać, również w przypadku tej kosiarki łatwo, żeby się gdzieś tutaj woda dostała, więc te elementy elektroniczne, elektryczne nie są zbyt solidnie osłonięte. Podobnie wygląda to w sytuacji silnika, który również widać musi mieć tutaj otwory wentylacyjne, więc również jakiś tam pył, jakaś trawa może się dostać. No niestety koszenie trawy nie jest lekkimi warunkami, po prostu w których no jest dużo wilgoci, jest dużo pyłu, ale no tutaj to są tylko moje domniemania. Kosiłem również wilgotną trawę, nic się z tą kosiarką nie stało, natomiast no mówię, to jest takie troszeczkę w pierwszej chwili przerażające. Tu jeszcze raz przepraszam za ten brud, którego tu jest również dużo w tej części.
Tu mieści się również taki niewielki wentylator, który ma głównie za zadanie troszkę chłodzić, odbierać ciepło z silnika tutaj od spodu. Można by tutaj pomyśleć, że on w jakiś sposób ma tworzyć dodatkowy strumień powietrza, by napełniać nam, ko- nam kosz. Niestety ten strumień nie jest skierowany w jakimś konkretnym kierunku, więc na przykład w kierunku wyrzutu, więc no on tutaj za bardzo nie ma nam pomóc zbierać tej trawy do kosza. Nie jest to w każdym razie mm, tak według mnie skonstruowane. Natomiast to, co mi się tak najbardziej w tej kosiarce nie podoba, to właśnie ten nóż, ta listwa tnąca. Pamiętacie, że w przypadku kosiarki Oleomac wspominałem, że tam producent, mimo że jest to kosiarka akumulatorowa, no jeśli ktoś nie widział filmu, to, to polecam, by go zobaczyć, nie oszczędzał na wielkości noża, był to duży, ciężki nóż, co może lekko wpłynąć, wiadomo, na zasięg pracy, na czas pracy na baterii. Tutaj niestety Cramer, mimo że jest to naprawdę solidna maszyna, zastosował taki lżejszy, delikatniejszy nóż, aby ten czas pracy wydłużyć, aby po prostu ten nóż podczas obracania nie robił większego oporu. Niestety ten nóż przy okazji nie ma praktycznie żadnych łopatek, które nam tutaj tworzą taki pęd powietrza, by wrzucać tę trawę lepiej do kosza, przez co ta maszyna świetnie sprawdza się w funkcji mulczowania, ale z wrzucaniem do kosza jest troszeczkę ciężej. Dodatkowo nie podoba mi się w tym nożu to, że on tu jest tak ostro zakończony, ostro ścięty, więc gdy ubędzie nam troszeczkę noża na wskutek ostrzenia z tej strony, na przykład do tego miejsca, no to już, już nóż już będzie dużo dalej od obudowy, co również niekorzystnie wpływa na po prostu zbieranie tej trawy do kosza, do prawidłowego napełniania pojemnika. Choć z tego co widziałem, Cramer obecnie nie oferuje innego noża, to jest to firma, która się rozwija, więc może z czasem dodadzą taki typowo zbierający nóż. No i fakt, że no, można taki nóż dopasować również z innej kosiarki, więc to tutaj również to nie jest sytuacja bez wyjścia. Natomiast mówię, że jest to wadą, no bo w takim sprzęcie jednak powinniśmy po prostu mieć również możliwość takiego skutecznego zbierania trawy. Także to, co mi się najbardziej nie podoba, to właśnie kształt tego noża, który jest właśnie taki skierowany bardziej w kierunku funkcji mulczowania. Jednak jak kosimy taki regularny trawnik, że trawa jest sucha i niezbyt wysoka, taka po prostu normalnych wymiarów, w których zaczynamy ją po prostu skracać, to kosz i tak jest napełniony w dziewięćdziesięciu do stu procentach, czego doświadczyła moja żona kosząc taki normalny trawnik. To nie było żadnego problemu z zapełnianiem tego kosza, między innymi dlatego, że Cramer stworzył taką konstrukcję tego kosza, tak go właśnie ułożył, że górna część jest w poziomie, zatem tutaj nie ma jakoś tam problemu z nawrzucaniem tej trawy nawet do tych dalszych elementów. Na pewno zwróciliście uwagę, że niektórzy producenci lubią tak górną część tego kosza zatrzeć do góry, no i wtedy fizycznie to napełnienie go w tych szczytowych fragmentach jest nieco trudniejsze. Natomiast jak ja później kosiłem taką bardziej wilgotną trawę i dużo wyszło, no to bardzo szybko ten wyrzut się zapycha. Gdybym miał jeszcze wskazać jakieś wady tego sprzętu, to właśnie ta pokrywa, o której wspominałem, że dość ciężko ją tutaj tak zblokować, żeby była w tej pozycji i gdy tylko lekko ruszymy kosiarką, to ta pokrywa zazwyczaj, więc to się dzieje przy wyjmowaniu baterii, gdzieś tam coś ruszymy i ta pokrywa opada, to to jest takie troszkę drażniące. Te solidne stalowe koła zębate w kołach niestety sprawiają, że podczas prowadzenia czuć troszeczkę, że mają ze sobą kontakt. Bardziej mi chodzi o to, że to słychać. To jest po prostu normalne, zazwyczaj jedno z tych kół jest z tworzywa, wtedy to jest wszystko takie wygłuszone, a ponieważ dwa tutaj te koła zębate są stalowe, to właśnie pracując ze sobą razem tworzą właśnie taki hałas. To, co mi się jeszcze troszkę nie podoba, to ta kosiarka ma takie wyczuwalne dwie prędkości obrotowe, taką niższą i wyższą. To ma za zadanie zwiększać nam po prostu obroty na tą drugą skalę w takiej większej trawie. Problem z tym, że zazwyczaj ta niższa jest tak wolna, że gdy tylko kosiarka wyczuje jakiś delikatny opór, to i tak włącza się ten drugi bieg, co jest spoko, ale w praktyce rzadko kiedy korzystamy z tego pierwszego biegu.
Natomiast musimy mieć po prostu bardzo taką małą trawę, rzadką, to wtedy na tej jedynce ta kosiarka pracuje, ale jestem pewien, że wtedy jest ona mega oszczędna i na tej baterii w tym trybie to byłaby w stanie nawet tysiąc metrów kwadratowych wypracować, wykosić, ale no faktycznie to musi być trawa bardzo niewielka i rzadka. To chyba już wszystko, co w tej kosiarce mi się nie podoba. Moją żonę podczas koszenia to drażniła tylko jedna rzecz. Ogólnie bardzo jej się ten sprzęt podobał. Nie mogła się przyzwyczaić do tego, że tutaj włącznik jest troszeczkę odwrotnie w porównaniu do konwencjonalnych takich kosiarek. Najczęściej uruchamia się silnik tą dźwignią, a tutaj za pomocą tej drugiej. I miała taki efekt, że po prostu dojeżdżając do przeszkody wyłączała zamiast napędu to cały silnik, co sprawiało, że przez tą krótką chwilę napęd jeszcze pracował, więc dochodziło do takich efektów. Coś takiego, więc przed przeszkodą wyłączała silnik zamiast napęd i w tej chwili opóźnienia po prostu delikatnie uderzała o jakąś przeszkodę, co ją z początku irytowało, ale najczęściej po prostu użytkownik, jak kupuje taką kosiarkę nową, to zdąży się po prostu przyzwyczaić do tej opcji, nie ma po prostu przyzwyczajeń z poprzedniej maszyny. No i taka rzecz pół na pół, co się może podobać, a może się troszkę nie podobać. Widać, że ta kosiarka wyjeżdża całą energię z baterii niemal do końca, ponieważ takie ostatnie pięćdziesiąt osiemdziesiąt metrów czuć, że jest już delikatnie słabsza. Widać, że po prostu jest moment wyczuwalny, że tej energii zaraz braknie. W Oleomaku czegoś takiego nie doświadczyłem. Jest to spoko, no bo w końcu korzystamy z całego zasobu akumulatora, co jest miłe, że możemy jeszcze o te kilka metrów ten zasięg tak jakby rozszerzyć, ale może to niektórych irytować, no bo chcieliby w całym zakresie korzystać z całej mocy. Mi się to raczej podoba, zwłaszcza że już mniej więcej w świadomości miałem, ile jeszcze ta kosiarka zdąży popracować. To, co mi się podobało podczas koszenia, to właśnie ta regulacja prędkości w szerokim zakresie. Ten wolny bieg jest naprawdę super, jeśli mamy do czynienia z większą trawą, to można sobie mocno zredukować prędkość i nieco właśnie wolniej sobie z trawnikiem poradzić. Fajnie jest ten uchwyt wyścielony z takiego również mocniejszego materiału, nie przenosi ta kosiarka dużych wibracji na rękojeść. To jest po prostu cecha silników elektrycznych, że nie wibrują tak mocno podczas pracy i to jest naprawdę odczuwalne, że tych drgań jest mniej. To, co mi się również podoba, to duża moc tego silnika. Jednak to, że jest on już osiemdziesięciodwuwoltowy, no czuć, że ona prędzej zapchała po prostu cały ten tunel i mimo wszystko wciąż próbowała tam pracować, niż z jakoś tam zatrzyma, zaczynała się zatrzymywać w wysokiej trawie, więc mocy jest tutaj naprawdę, naprawdę sporo. I też przy tym systemie osiemdziesięciodwuwoltowym ta bateria sześcioamperogodzinowa też wypada bardzo dobrze. Jej pojemność wystarczyła mojej żonie na około siedemset metrów. Ona skosiła tą samą działkę co w Oleomaku. Może kojarzycie mniej więcej, jak to wyglądało moje podwórko. Więc fragment tego, tej części podwórka, tutaj jest dom, więc z tej strony, ale zdołała wykosić jeszcze tutaj i tam między malinami. I już po prostu brakowało powoli tutaj w takim lepszym obszarze podwórka naszej działki i to było około siedmiuset metrów kwadratowych i dopiero taka bateria się poddała. Jak ja kosiłem tą kosiarką, wykosiłem troszkę więcej jak oleomakiem, więc około pięćset pięćdziesiąt metrów, może pięćset metrów kwadratowych, ale więcej się tą kosiarką pobawiłem, więc więcej robiłem do nagrań takich przejazdów, gdzie nie kosiłem, troszkę pokazywałem, jak zmienna jest ta prędkość napędu, więc dużo potraciłem energii też na takie rzeczy i wtedy właśnie ten zasięg zmalał, więc myślę, że przy dwóch bateriach ten zasięg realnie jest w stanie osiągnąć tysiąc pięćset metrów kwadratowych. Zauważyłem to właśnie w oleomaku, że mniejszy zasięg uzyskujemy wkładając pojedynczo jedną baterię, potem drugą, niż od początku, gdy kosimy na dwóch bateriach. Wtedy jak kosimy na dwóch, to ten zasięg jest większy, więc tu z dwoma tymi dużymi bateriami również jesteśmy w stanie osiągnąć na pewno większy dystans i myślę, że jest to właśnie około imponujących piętnastu arów. Aha, i przypomniałem sobie o jeszcze jednej rzeczy, coś co niektórzy mogą traktować jako wadę. No cóż, marka Cramer jest na polskim rynku od niedawna, nie będzie problemu z zakupem jakichkolwiek do niej części, wszystko, nawet chłopaki z kosiarka kropka p l zdołają nam do tej kosiarki sprowadzić, jak będzie potrzebne. Natomiast jeśli ktoś przywykł, że części do swojej kosiarki bez problemu znajdzie na serwisie Allegro, nawet każdą najdrobniejszą część, no to tutaj może być to troszeczkę utrudnione, raczej trzeba kontaktować się bezpośrednio z dystrybutorami, no i też nie ma co liczyć, że będą jakieś tam tańsze zamienniki, raczej mm, będziemy póki co skazani na oryginały, także też czuję tutaj zobowiązanie, by Was o tym poinformować. Także podsumowując, jest to drugi test urządzenia akumulatorowego na moim kanale i tak naprawdę drugi produkt, który byłbym w stanie polecić. Naprawdę uważam, że jest to całkiem sensowny sprzęt, który łączy sobie w cechy dużej kosiarki spalinowej z zaletami ekologicznymi, między innymi kosiarki elektrycznej, tylko nie musimy właśnie biegać z przewodem, z kablem. I choć fakt, że no taki zestaw nie wydaje się zbyt tani, to cena samego urządzenia solo, więc te niecałe dwa tysiące osiemset złotych, wydaje się być całkiem rozsądna jak na to, co oferuje. No i fakt, że na przykład ja przy swojej zasobności portfela też nie mógłbym sobie raczej na sprzęt Cramera pozwolić, więc na wymienienie całej gamy na urządzenia akumulatorowe, między innymi na taką ciekawą pilarkę akumulatorowej, nad której testem właśnie już pracuję. Nad której testem właśnie już pracuję. No mimo że te urządzenia mnie bardzo kuszą i nie mógłbym sobie na nie pozwolić, no nie mogę mierzyć wszystkich swoją miarą. Z pewnością osoby z większą zasobnością portfela mogą oglądać ten film, więc myślę, że w ich przypadku, jeśli mają troszkę więcej pieniędzy do zainwestowania, to jak najbardziej z racji na różnorodność gamy Cramera myślę, że warto. A teraz zostańcie jeszcze chwilkę, będzie kilka fragmentów, na których koszę tą kosiarką mniejszą, trawę większą, gdzie jest ona w rękach moich i mojej żony, także przyjrzyjcie się jeszcze tym fragmentom, jak ta maszyna sobie radzi. Na dziś to już wszystko. Dziękuję bardzo za poświęcony czas na tym materiale. Zapraszam do swoich pozostałych filmów. Na razie, cześć!
Jest co kosić. No najlepiej by było. Pokażę Wam teraz fajny bajer. Ponieważ ma osobny silnik od napędu i kosz robi się pełny, to wyłączam silnik. I na samym napędzie jedziemy sobie teraz do kompostownika opróżnić kosz. Opcja dla leniwych, nie musimy prowadzić. Dojeżdżamy do kompostownika i zatrzymujemy się i możemy opróżnić kosz. I choć można używać samego napędu, to w drugą stronę to nie działa i silnika nie da się podczas jazdy włączyć. Musimy się dopiero zatrzymać, wcisnąć guzik i dopiero napęd. Mam już sobie iść?